Peregrynacji w naszej łowickiej diecezji witamy dziś relikwie naszej świętej rodziny, błogosławionej rodziny Ulmów w naszej Bazylice Katedralnej, która jest matką wszystkich kościołów. Witamy w tym szczególnym miejscu, dziękując już w tej chwili za odwiedziny naszej diecezji, a witając w naszej parafii. My, którzy jesteśmy tutaj w Bazylice Katedralnej, którzy będziemy przychodzić dziś, jutro, by modlić się przy relikwiach, chcemy prosić o wstawiennictwo za nami. Chcemy prosić za naszymi rodzinami, za naszą diecezją, za naszą ojczyzną i za całym pogubionym dziś światem. Za 2 tygodnie będzie 80 lat od tego wydarzenia, kiedy ta rodzina, na którą się w tej chwili wpatrujemy, razem z siódemką dzieci oddała życie w imię miłości, nie w imię jakichś innych ideałów, które dziś często światu przyświecają, ale w imię miłości Boga, w imię miłości Boga, który się realizuje w miłości do człowieka w bardzo praktyczny sposób. Dzisiaj dziękujemy im za to świadectwo i prosimy, żeby tam u Boga wstawili się za nami, byśmy się nie pogubili w tym dzisiejszym świecie, byśmy się nie pogubili w naszych rodzinach, w naszych osobistych decyzjach, w naszej ojczyźnie i w całym świecie. Boże, Ty ustanowiłeś rodzinę podstawą ludzkiej wspólnoty. Przyjmij łaskawie nasze prośby i spraw, abyśmy złączeni wzajemną miłością naśladowali w naszych rodzinach cnoty świętej rodziny i doszli do wiecznej radości w Twoim domu. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Dziękujemy księdzu Bogumiłowi, który nam wreszcie oddał relikwie. Trochę żeśmy musieli się naczekać, ale dziękujemy, że jednak nam oddał relikwie.
I przeżywajcie pięknie, nas było bardzo ważne, przeżyjcie wieczór.